Ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees.
Witam was bardzo serdecznie, tutaj doktor Rewelka yy, i kolejny odcinek Borderlands.
Give me a shout if I can help you.
Jezu, co ja wziąłem? Co to było? Nie wiem, myślałem, że to ammo. Ja nie mogę, znowu jakiś shit. Nawet nie warto sprzedawać. Dobra.
You know what you
No fucking. Jakieś quesciki. Aha, no okej. Kurde. Za lekko zmieniony głos, tudzież yy, nie wiem, od czasu do czasu jakieś pociąganie nosem, kichanie, takie rzeczy. Przepraszam, ale yy, nabawiłem się anginy. Jaki kolor mi polecacie?
That right there is a beauty.
A, chciałabyś, chciałabyś.
Rose ain't the prettiest gal at the dance, but she'll put out the second you ask her. And be sure to hit the boost to know everyone wants to catch a ride with the Scooter Man.
Fuck. Fuck! To jest bonehead. Fuck. I strzela do mnie, a ja się zablokowałem. Ach, po co tu wjeżdżałem? Dobra, koniec pieprzenia. Przynajmniej sobie questa zrobię. A, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, tudzież... Yy, yy, nie wiem, jakby to określić. Tego jeszcze nie odkryli. Mam dwa bonusheadery. No fajnie. Yy, jak się jedzie w poje- jeździ w pojeździe, to jako kierowca, na, na, jest się samemu oczywiście, to na spacji można zaznaczać wrogów.
Patricia Tannis, Doll Scientist Advisor, day one on planet Pandora.
Yy, wtedy jest takie, yy, że tak powiem, autocelowanie.
I have been assigned to this sector by my superiors to find evidence of abandoned alien technology similar to that found by our competitor, the Atlas Company, in the ruins on Prometheus.
Na koopie też tak można, ale wtedy się chyba tylko zaznacza, nie pamiętam. Wtedy chyba się tylko zaznacza i nie ma autocelowania.
Technology that many believe made them the superpower they are now.
No wtedy ten drugi siedzi jako strzelec, no to wiecie.
This kind of find seems astronomically improbable on a rock like this, but my benefactors believe in it enough to waste my considerable talents.
Byłoby to trochę bez sensu. Um...
I've only been here for three hours, and I already believe this planet.
No kurde! Weź go przejedź, nie jęzorem będzie mi tu wymachiwał.
Scientists do not chase myths and legends.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Nie ma. Ukradli. Dobra, zrobimy to inaczej. Co tu robi bandyta? Fuck yeah!
Oh, hell, did you just leap over piss wash gully in one of my runners? Man, dude, tell me when you're gonna do that crap. That was awesome.
I'm awesome! Aha, tylko skanki, no okej. A to z nimi się pobawi inaczej. Moja expa mało będzie. O! Nienawidzę zbierać tych pieprzonych vlogów od Patricia Tennis. To jest tak cholernie wkurzające, że tego nie da się przewinąć.
Day one hundred nineteen. I sat in the shower in tears for just under an hour. This is interesting, considering we haven't had water for days. I equate my ever-declining sanity with that of the population of
Co mnie obchodzi, że nie miała wody? No kurde! Aim assist. Czemu mam włączony aim assist?
my dig site. With the investigation of the symbols and glowing patterns at the site, we finally unearthed arguably certifiable proof of the existence of alien life having been here on Pandora.
Dobra, teraz jest okej. A! What the f... Burn, bitch!
But celebration only, as I may have colleagues well.
Burn fucking hell!
And I'm fond of the fat girl, Shimei. I've been told that scientific discovery requires sacrifice, but I never understood what they meant until now.
A, tu.
All right, why don't you come on back?
No, wskakuj.
Got something for you.
Chłe, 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 chłe. Nie, no kurde. Żałuję tych, którzy będą egzaminować mnie na prawo jazdy. Naprawdę. Żałuję. No to co, idziemy na Mission Impossible. O, więcej nie trzeba, fajnie. Clear.
You'll find a fella named Shep near the crossroads on the way to the mine.
Yeah, trzecie miejsce na broni. Załóżmy sobie Battle Rifle'a.
Sledge skinned his entire family and built a tent out of it.
No to dupy ma ten celownik. Ale cóż.
This man, Sledge, has something we need.
Przynajmniej damage znośny.
You are going to get it from him. Sledge is a bad man who has done terrible things to the people of Firestone. Do what you must.
Och, och, och. I po co zaczynają? Gdzie ja to mam? Aha. Idealne parkowanie. Expo. Uuu, sexy. Trzeba sobie załatwić. Trzeba sprzedać bone shreddery, bo są do dupy. Za dużo razy klikam escape. Ja nie mogę. Au. Fajnie. Won! Won ode mnie! Dobra, sama tego chciałaś. No. O jest. Lata jak debil. Mam tego do zrobienia skilla. On mi nie daje. No, Regeneracja. Aha, aha, days. Dobrze, to najpierw sobie zrobimy to do regeneracji. Bardzo mi się przyda. Szybkie przeparkowanie tak zwane. Co? Nie zdziwcie się, jak zobaczycie mnie pewnego razu przed garażem. Jeżeli już z takiego się dorobię oczywiście. Walącego samochód z, yy, z dłoni. Tak też się zdarza, no. No, teraz tu chodźcie. Ptaszki. Nie ma. Jeszcze jedne, dawać ich, dawać.
Poszły. I zbieramy fanty. Fuck. Fuck! Ha, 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 ha. Nie ma, nie dam. Nie będzie na mnie jakiś ptak wlatywał. O, granaty. Ja i tak nie używam. Na cholerę mi to w ogóle dropi. Muszę sobie załatwić transfusion. Bo z tymi standardami to się nie da. Dobra, jedziemy. Szarża! I nie pojawili się. Dobra. Bawimy się. A myślałem, że krytyk wejdzie. No w ogóle dwudziestego szóstego. No. dwudziestego szóstego była premiera Prototype'a dwa. Jak mi się tylko uda załatwić niezbędne rzeczy, oczywiście sa samą grę również, to może nawet nagram wam e, gameplaya. A niestety była to tylko e, premiera na konsolę Xbox i PlayStation trzy. No ja tam jakoś szczególnie nie narzekam. Może się uda na Xboxa załatwić. Jezu, więcej was matka nie miała. No, podejdź tu. Podejdź tu też, szmaciarzu. Jeszcze! Jaja sobie chyba robicie. You are so hot, you goddamn bitch. Jeszcze jeden. Taki napalony. O, w dupę. Ten się nie schajcał. Ammo.
Dawaj, dawaj. Nie, nie oplujesz mnie tym razem. O nie. No, nieźle. dwieście pięćdziesiąt pocisków. Damy radę. Coś ammo skoczyło. No nie będzie, że se wezmę. Zawsze coś na sel. Ach, czyż on nie jest piękny? No, tego u góry mi zaznacz. No i to rozumiem. No, jest. Dobra, padł. Jeszcze tylko cała kupa. A! Dajesz, dajesz! Bawimy się. Jezu, co ja robię? A się będę. O, bruiser. Ach, jak przyjemnie. Kurde, jedź. Jedź. Okej. Sprawa załatwiona. Teraz sobie ładnie zaparkujemy na poboczu. I lecimy robić questa. Oż kurde. Się blokuje powietrze, no ludzie. Nic nie ma. To nic nie ma. O, ammo. O, ammo.
Dobre ammo nie jest złe. O, przeładowało się. Samo. E, spoko. Jak potrafi. Ja nie będę narzekał. No bez jaj. Dobrze, że stąd wyszedłem. No kurde! Wpadnij tam jeszcze raz, a ci chyba rozwalę. O, dobra. Wpadnęłam. Teraz co dalej? Uuu, sexy. Daj! Znowu się w cholerę wolno przeładowuje. O, szok. Też się przyda. Na kryształki.
This is the seventy-sixth day.
O, broń e, z szokiem może penetrować dogłębnie wrogów.
I was woken up, hoping I was having a low-card nightmare. We spent more than thirty-six hours earlier today relocating our campsite closer to the dig, only to be ambushed by local wildlife that's hungry coming out of hibernation.
Ewentualnie kompana.
Half of my staff is eaten alive or killed by scavs.
Okej.
I survived by hiding under a colleague of mine who was being devoured on top of me. His name is Carl.
To lecimy dalej.
My emotions are deadened, and I grieve for none of them.
Weź się, kobieto, zamknij, już nie chcę mi się ciebie słuchać.
In point of fact, the only emotion I felt was that of joy.
Denerwujesz mnie.
I felt joy because his chair was always more comfortable than mine.
O!
I took his chair, and then I noticed the emissive glow on the rocks of the dig.
Och nie. Jego krzesło było zawsze bardziej ten... komfortowe, wygodne niż moje. Tylko nie to. Teraz muszę iść się pochlastać. Wracam za godzinę. O, przegapiłem to? A nie wiem jakim cudem. No nieważne, lecimy dalej. Nie gadamy, nurkujemy. Jeszcze pięć minut jakieś mogę nagrywać, żeby jakoś odcinek ładnie wyglądał. A to może się uda zakończyć jakieś fajne misje. O, ale rzeźnia. Ja to kocham. No. Za to właśnie kocham tą grę. Robisz co chcesz, wyżynasz kogo chcesz. A i tak wszyscy za to kochają. A, Shep Sanders. Shep, szmato. Co dostałem? Ja sobie nie spojrzałem. A, jakieś gówno. Selniemy. Ja nie będę się takimi shitami przejmował. O, Tego nie chcę. To se w sumie mogę zostawić. To mi nie jest potrzebne. Też nie, to też nie, to też nie. To sobie zostawię. Na który level jest Hunter Shotgun? No, już mogę go nosić. No, miło. Ale to nie, to potem. Jak będę szedł do Crystal Cave. Hidden żur. Żul, żur, żul. A tu jest żurnal, ja nie mogę. Ale żem znubił teraz. Nitro! Kurde, w prawo jest. A tu też można, okej. Ja i przywalić w niewidzialną ścianę. Niewidzialną oponą.
Day forty-three on Pandora.
To ma opony w ogóle? Ma opony.
I believe it to be the forty-third day I've been here. The moonlight cycles are difficult to get used to.
O.
The planet rotation day is over ninety hours long.
Gówno.
The people that inhabit this salted dust ball are as ignorant as I've seen in this galaxy. When I attach scientific inquiry to something like the vault, I'm greeted with sweet nursery rhymes and slack-jawed soliloquy about a man who knew a man.
Okej, ammo pełne, jedziemy dalej. Bum, cywykrz. Eee, tam jest żurnal, tam nie jadę.
Knew a man. They drift off into a stupor when I have scientific brain damage and are unaware of my continued presence.
Nie, bo tam jest nieprzyjemnie. Bardzo nieprzyjemnie. Ja tam nie chcę.
If I believed in hell, I would contemplate how it compared to Pandora. Ironically, such a belief would align me with these Neanderthals.
O, Circle of Death. Fuck yeah! Lubisz to. Idziemy do... E, Rajda Zajbena. Zajebna, zajebena. Chuj tam. Uuu. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ale ruszaj się. Obrót, parkowanie i wysiadamy. I lejemy na skagi, dalej nie wejdą. Mam nadzieję. Okej, wszystko co mówiłem to kłamstwo. No podejdź już ma to. Kurde, zaraz spadnę.
Groaning hollow. Level up! Kill or be killed. No to co? Odcinek kończymy. W następnym zaczniemy... No, tak tutaj nie zaczniemy. Zacznie się tak od Firestone. Ale pójdziemy załatwić sobie całą arenkę. No dobra, może nie całą, bo to będzie trochę trudne. Ale spróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Załatwimy sobie arenkę i pójdziemy do Crystal Cave. Mam nadzieję, że się podobało. No jeszcze sprawdzę sklepy, może coś ciekawego. No, nic nazbyt. Nic. O, nie, nie kupię. No to ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i oczywiście jakby ktoś chciał sobie ze mną zagrać, zagrać, nagrać ewentualnie, to, to już od niego zależy. No to piszcie mi po prostu prywatne wiadomości, ja się z chęcią, ja to, ja to z chęcią rozpatrzę, jak będzie czas, to nawet y, możemy takie coś spróbować zorganizować. To jest maksymalnie czterech graczy, ale zawsze y, można robić parę rund po parę osób, jakieś różne rajdy na bossów. Y, ewentualnie jeszcze jest Modern Warfare trzy, y, z którego odcinek y, wyszedł we wtorek. Ja, no dwa dni temu, bo dzisiaj czwartek, okej. No to ja wam dziękuję i trzymajcie się, na razie, cześć!